Doceniam chęć prowadzenia drużyny, panie Krakowski, ale pana umiejętności nie są wystarczające do trenowania zespołu z Superligi.
E, cóż...
Poza tym niepokonani nie szukają trenera.
Nagły problem zdrowotny trenera czerwono-białych wykluczy go co najmniej na dwa mecze. Powstaje pytanie, kogo Supa Strikas zatrudnią na najbliższe spotkania przeciw Palmantieri oraz Niepokonanym.
Stój. Chyba jednak znajdziemy dla ciebie jakąś pracę.
Posada u niepokonanych była moim marzeniem od wielu lat.
<laughs> Nie, chodzi mi o pracę z Supa Strikas.
A.
Lecz płacił będę ci ja. To prosta praca. Masz upewnić się, że Supa Strikas źle zagrają przeciw nam.
Więc co ty na to?
Tak, referencje ma niezłe, ale myślę, że
Miałeś leżeć bezczynnie! Bez stresu!
Rozmawiałem z...
Leżeć bezczynnie znaczy leżeć bezczynnie! Bez stresu znaczy bez stresu! Słyszysz? Tu masz odłożyć pracę!
A,
Zapomnieć o Supa Strikas i porządnie się najeść!
ale ja, ja, ja Nie, nie, mog, nie mogę.
Możesz? I tak będzie!
Tak, referencje ma niezłe, ale...
Ha? Cóż, zgodził się. Zaprośmy tego trenera do środka.
Tak. Skoro się zgodził...
Aha.
Masz rację, Ściano. Trener decyduje.
Dobrze. Zatrudnię go.
Więc to jest ten wasz super tajny, legendarny kompleks treningowy. Nie widziałem takiego już od lat.
Serio? Ta maszyna to nowy patent. Meczotaśma.
A, tak, jasne. A tego to w życiu nie widziałem. Yy, zaczynajmy, dobrze?
Znasz nasz zespół? Ściana, Wielki Bo, Nordshow, El Matador, El Matador, Skrętny Tygrys, Luźny Joe i Shaker.
Porządkując grę, pokonamy Palmantieri. E, najpierw załóżcie to. Obrońcy razem, pomoc i napad.
A ja myślałem, że szef był dziwny.
El Matador! Czekaj!
Trenerze, porozmawiajmy o treningu.
Tak?
Bez urazy, ale taka taktyka kłóci się z naszym stylem gry.
Serio? Tak myślisz?
Nie pasuje do nas, trenerze.
A mnie nie pasuje podważanie moich decyzji. Skoro nie ufasz mi, jak mam ufać tobie? Macie mnie słuchać bez szemrania i koniec!
Szefie? Coś jest nie tak z tym Krakowskim.
Shaker. Inny trener, inne metody. Musicie mu zaufać i próbować tych rozwiązań.
On nas nie rozumie.
Czasami dziwna taktyka sprawdza się na boisku.
Racja. Dzięki.
Jeśli zagracie jak każe Krakowski, możecie przegrać z Palma i z niepokonanymi.
Racja, Spenza. Ale może warto spróbować. Może jest całkiem w porządku.
Więc...
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Dobrze. Z tą taktyką czerwono-biali się ośmieszą. Dzięki niej przegrają z Palmantieri oraz z niepokonanymi. <laughs> Puchar Superligi zgarnę ja.
Supa Strikas prezentują dziwną strategię przeciw Palmantieri.
O! Stać w linii! Nie przerywać formacji!
Ha, bez nerwów, panie Krakowski! Nie chcemy kolejnego zawału! O, wielki boss trudem broni strzał Don Aldo!
Nigdy nie wygramy z niepokonanymi, jeżeli będziemy grali w taki sposób.
Spróbuj wypuścić Shakera! Co?
Chyba Krakowski źle ich ustawia.
Tak, a piłkę ma Palma. Czy wykorzystają przedziwne ustawienie czerwono-białych?
Gol! Don Aldo!
Obrońcy czerwono-białych nie asekurują się. To szaleństwo!
Nie mogę uwierzyć, że wasz zespół miał zdobyć mistrzostwo w tym roku. <laughs>
Uch. O, nie ma to jak dobry relaks.
Supa Strikas przegrali z Palmantieri zero dwa.
Jeżeli chcą liczyć się w walce o puchar, Krakowski musi postarać się przed meczem z szarymi.
<laughs> Chłopcy, już dobrze. Tak nieraz bywa. Graliście nieźle.
Wyszliśmy dzisiaj na amatorów.
Panowie, jako wasz trener przyrzekam uroczyście, że nasz nowy styl gry wypali na pewno w meczu z niepokonanymi.
Cóż, więc jutro ostry trening.
O nie, jutro macie wolny dzień. Graliście na sto procent. Odpocznijcie.
Nie wiem, co planujesz, ale się dowiem.
Cześć, Shaker. Ciężki mecz, co?
<laughs> Tak. Słuchaj, myślę, że czas trochę powęszyć.
Nawijaj.
Krakowski jakby chciał przegrywać. Dowiedzmy się czemu.
Aha.
Wszystkie dowody przekaż trenerowi.
Żadne zadanie nie przeraża detektywa z Penzy!
Hmm.
Spenza? Kończy się czas. Dzisiaj mecz. Powiedz, że coś masz.
Shaker, śledziłem go przez dwa dni. Facet jest czysty. Jedną chwilę. Shaker, oddzwonię.
Brawo. Spraw, by czerwono-biali zagrali z nami tak, jak poprzednio, a wygramy z nimi na bank.
Mam cię. Hej, ty złodziejko, oddaj mi to. U, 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 au, au, au. Ugh. Miękkie lądowanie.
Słyszałeś ten hałas?
Racja, spiskowcy. Pędzę do trenera.
Dzisiaj mecz w Strikaland. Wszyscy są ciekawi, czy czerwono-biali sprostają przeciwnikom niepokonanym.
Mój plan był doskonały. Krakowski pozmieniał taktykę Supa Strikas. Dzisiaj wygramy. Strikers nie mają szans.
Na bank.
Oby Krakowski miał plan gry dla czerwono-białych.
Dobrze, chłopcy. To ten mecz. Na szczycie. Ostatnio poszło fatalnie. Tym razem trzymajcie linię, bo inaczej...
Eee.
<laughs>
E?
Mm.
Supa Strikas przypominają orkiestrę, a nie drużynę.
Wracaj do linii! Widzisz? Byłbyś z innymi, gdybyś się nie wyrwał!
Stoją blisko siebie. Podajcie na skrzydło.
Gol! Niesamowity wolej z Karry!
Tak!
jeden zero dla niepokonanych!
Gibki Rasta! Jeśli przerwiesz linię, przyrzekam, że cię wymienię!
Krakowski stara się to przegrać.
Wiem o tym. I mam na to dobre lekarstwo.
Ja byłem pewien, że nie będzie operacji.
A? A, tak, trenerze, to ja, Spenza. Shaker kazał mi to dać, migiem.
Miał rację.
Jeżeli będą trzymać ustalone linie, niepokonani po prostu ich zmiażdżą. E, ubrudziłem sobie twarz?
Taktyka i pozycje dla graczy. Przekaż je Raście jak najszybciej. Ważą się losy pucharu.
Już pędzę, trenerze! Supa Strikas! Nadchodzi detektyw Spenza z odsieczą!
Stój, czekaj! Włącz telewizor!
Tak, wiem, że to ważny mecz. I byłeś taki grzeczny. Jeden mecz nie zaszkodzi.
Hej! Otwórzcie natychmiast!
Próbujemy.
Tak, zablokowały się.
Puśćcie mnie!
Witam.
A ty czego chcesz?
Niczego. Dostarczam przesyłkę.
Przesyłkę? To niedorzeczne.
Skromny prezent od trenera.
Czemu mój jest mokry?
<laughs> Shaker miał rację. Krakowski pracuje dla niepokonanych.
Koniec z jego taktyką. Nadszedł czas grać w naszym stylu. W stylu czerwono-białych. Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas! Dobra. Nagrałem króciutki film, który pokażę widzom po gwizdku.
Przepraszamy, trenerze.
Haha, cóż, zacięły się.
Bez nerwów. Kazałem im trzymać linię.
Grajcie jak każę, bo po mnie! Znaczy po nas! Za linię!
Wreszcie grają jak zawsze. Instynktownie i z pasją.
Gol! Supa Strikas strzelili!
Brakuje im bramki do remisu i dwóch do zwycięstwa!
Gol! Ha! Supa Strikas wyrównali!
Ha, ha, ha! Wskazówki Krakowskiego z przerwy zdają się działać!
Gratuluję. Ale spróbujcie.
Tak, jasne, rozumiem.
Grajcie razem i idźcie za głosem serca.
Nie mogę go słuchać z Krakowskim na ławce. A może... Dajcie mu chwilę, ludzie. Złamie się. Mniej więcej... Teraz.
Co wy robicie? Hej, za linię! Shaker! Co ty wyprawiasz? Co? Nie! Proszę! Ja tylko...
Obejrzyj mecz z trybuny, trenerze.
Nie często się to zdarza.
Nie, zdarzyło się to w... Cóż, bardzo dawno temu.
Shaker podaje do Joe.
Muszę strzelić!
Gol! Shaker główką zapewnia im zwycięstwo!
Supa Strikas pokonują szarych trzy dwa!
Zwalniam cię!
Jedną chwilę. Spójrzmy na telebim.
Brawo! Spraw, by czerwono-biali zagrali z nami tak, jak poprzednio, a wygramy z nimi
Czyżby nowy trener czerwono-białych był w zmowie z niepokonanymi?
Ha!
na bank.
Aha! To skandal!
Niesamowity powrót!
<laughs> Wszystko to dzięki trenerowi.
Myślałem, że nie układa wam się z Krakowskim.
O, to nie Krakowski, tylko ty!